Dziś przygotujemy pyszne i proste świąteczne ciasteczka z powidłami śliwkowymi. Do miski wsypujemy 1 i 1/2 szklanki mąki pszennej, jedno jajko, 1 i 1/2 łyżki cukru, 1 łyżeczkę cynamonu, 1/2 łyżeczki proszku do pieczenia, 1 łyżkę płynnego miodu, 80 g zimnego masła. Zagniatamy ciasto. Ciasto rozwałkowujemy na grubość pół centymetra. Wycinamy okręgi. W okręgach wycinamy gwiazdki. Pieczemy około 15 minut w 180 stopniach. Przygotowanie lukru. Ubijamy jedno białko. W trakcie ubijania dodajemy 5 łyżek cukru pudru. Dodajemy jedną łyżeczkę soku z cytryny i mieszamy do połączenia się. Dekorujemy wystudzone ciasteczka. Ciasteczka smarujemy powidłami śliwkowymi i zlepiamy. Koniecznie zasubskrybuj kanał, aby nie ominęły Cię kulinarne nowości.